O co tu chodzi? Jest Kasina, jest stacja. A gdzie śnieg? Śnieg jest za mną. Witam na stacji narciarskiej Kasina Ski w Kasinie Wielkiej. Zapraszam na narty. A korzystając z tego, że jestem przy mapie, kilka słów o trasach w Kasinie, o kolei. Przy okazji sprawdzę, jak działa mój nowy mikrofon, bo dzisiaj strasznie wieje, więc jeżeli będzie mnie słychać, będziecie mnie dobrze słyszeć, to znaczy, że wszystko jest ok. Słuchajcie, w Kasinie mamy tak naprawdę trzy trasy, niebieską, czerwoną i czarną i oczywiście na dole trasa dla dzieci numer 4. Trasa numer 1 to 1450 metrów, trasa niebieska, ale taka dobra niebieska, bardzo szeroka. Trasa numer 2, trasa czerwona, długość 1000 metrów i trasa numer 3, czarna. Wytyczone są, długość 300 metrów, wytyczone są pod sześcioosobową kanapą firmy Doppelmayr, wybudowaną 2 lata temu. Właściwie tak sześcioosobowa nowoczesna kanapa z osłonami. Także do dyspozycji mamy trzy przejazdy, 1450, 1000 i 350 metrów. Na dole jeszcze do tego jest taśmociąg dla dzieci i taka ośla łączka, gdzie nasze pociechy mogą stawiać pierwsze kroki. To tyle o trasach. Mam nadzieję, że było to słychać i to w miarę dobrze. Kasina Ski, mimo że to jest niewielka stacja narciarska, bo w gruncie rzeczy mamy tylko jedną kolej, na dole taśmę dla początkujących i powiedzmy sobie jedną główną trasę i tutaj trasę pod koleją. To jest stacja bardzo nowoczesna. Jak widzicie, ja jadę teraz koleją sześcioosobową firmy Doppelmayr o długości troszkę więcej niż 1000 metrów, która pokonuje różnicę poziomów około 295 metrów.
Kanapa wyposażona w osłony w kolorze pomarańczowym, zapewniające osłonę przed wiatrem, śniegiem, deszczem, co tam by nam chciało na głowę polecieć. Taką specyfiką tej stacji narciarskiej jest to, że ekspozycja stoku jest północna, więc słońce tutaj nie operuje mocno i mimo że dookoła śniegu jak na lekarstwo, a praktycznie w dolinach nie ma go w ogóle, to na trasie utrzymuje się ten śnieg dosyć długo. A nazwa wzięła się stąd, że śnieg właśnie bardzo długo tutaj zalega i nawet przy dobrej pogodzie widać śnieżnicę z Krakowa. Kasina Ski w swojej nazwie ma też taki człon and bike. Bike Park, chyba Bike Park albo bike, nieważne. W każdym bądź razie jest to doskonałe miejsce na rowery. Dla tych wszystkich, którzy lubią poszaleć na rowerach, zjeżdżać na rowerach. Są tu super trasy downhillowe, rozgrywany jest tutaj jak Puchar Polski, ale o tym więcej, mam nadzieję, uda mi się powiedzieć latem. Dodatkową atrakcją dla tych wszystkich, którzy nie chcą się ścigać, chcą tu przyjechać po prostu wypocząć, jest też oczywiście zabytkowa kolej, która z Chabówki przyjeżdża na tutejszy dworzec. Można przyjechać sobie prawdziwym pociągiem, ciągnięty przez prawdziwy parowóz. Potem w pakiecie, w bilecie, który można kupić, jest też wyjazd do góry, tutaj właśnie koleją na górę. A w przyszłości? A w przyszłości będzie można też wyjść na taras widokowy, który tutaj powstaje nad górną stacją kolei. Będzie tutaj też restauracja i perełka. Muzeum Starych Motorowerów, które będzie zlokalizowane pod górną stacją kolejki. Wyjątkowością tego muzeum będzie to, że wszystkie zgromadzone tutaj eksponaty, których kilka już widziałem, będą zapalane na pedały. Tylko takie motorowery tutaj się znajdą. Pamiętacie nasze pierwsze komarki? A oczywiście młodzież nie pamięta, natomiast osoby w moim wieku, czyli dojrzałe, pamiętają, jak pierwsze komarki były zapalane przez kręcenie pedałami. Miało to też swój plus, bo w razie czego, kiedy silnik padł, można było kawałek podjechać, choć było to męczące.
I kolejna ciekawa informacja na temat stacji narciarskiej Kasina Ski, a raczej lokalizacji, w której jest ona położona. Otóż Kasina jest usytuowana w Beskidzie Wyspowym. Pewnie domyślacie się, o co chodzi, natomiast najlepiej to widać właśnie tutaj ze Śnieżnicy. Kiedy popatrzymy dalej, góry tworzą swego rodzaju wyspy. Nie można przejść dłuższego pasma kilku szczytów graniami, tylko trzeba zawsze zejść do doliny, trzeba pokonać tą różnicę poziomów. Stąd Beskid Wyspowy. Jeszcze kilka informacji o cenach skipasów w ośrodku Kasina Ski. Jeżeli przyjedziemy tu w sezonie wysokim, to za cały dzień musimy zapłacić 105 zł. Natomiast są tutaj skipasy 3 i 4 godzinne, za które musimy zapłacić odpowiednio 65 i 70 zł. Należy też do tego doliczyć 10 zł za kaucję, która jest zwracana, kiedy będziemy oddawać karnet. Jeżeli przyjedziemy w takim okresie jak teraz, czyli po sezonie, to za karnet całodniowy zapłacimy 95 zł, a skipass 3 i 4 godzinny odpowiednio 60 i 65 zł.
Dzień dobry. Można coś zamówić? Poproszę herbatę z cytryną i żurek.
Z jajkiem, z kiełbasą?
Z kiełbasą i z jajkiem. <clears throat> Na herbatę przydałby się podstawek, żeby gdzieś choćby torebkę zużytą odłożyć, bo tak nie bardzo będzie gdzie. Jak widzę, ludzie właśnie robią w ten sposób. Taka drobna rzecz, a cieszy. Czy ucieszyłaby. Korzystając z chwili czasu, zanim nie dostanę zamówionej zupy, kącik kulinarny, czyli co można tutaj zjeść i ile to kosztuje. Więc jeżeli chodzi o zupy, możemy kupić sobie żurek, żurek solo, żurek z jajkiem, żurek z kiełbasą od 9 do 13 zł. Możemy zamówić barszczyk. Barszczyk kosztuje od 10 do 15 zł. To taki za 15 mamy wypasiony z krokietem. Do tego idę odebrać. Zapomniałem łyżki. No cóż, tak też bywa. Może zanim zjem, bo ciepłe, to jeszcze dokończę kącik kulinarny. Z dań głównych, obiadowych możemy zjeść kiełbasę, flaczki, bigos, placki, pierogi, naleśniki i kotlet schabowy ze schabu lub kotlet drobiowy z drobiu. Za kotlet zapłacimy 16 zł, za placki zbójnickie z surówką 25 zł. Jeżeli chodzi o bigos, to 14, kiełbasa będzie nas kosztowała 12 zł. Możemy też zamówić przekąski, czyli fast food, zapiekanka, hot dog i te sprawy po 7 zł. Dodatkowo możemy sobie zamówić dodatki. I tutaj surówka, pieczywo, surówka 5 zł, pieczywo 2 zł, śmietanka do kawy 2 zł, czyli tyle samo co miód do herbaty.
Co jeszcze z ciekawości? Napoje zimne Tymbark 5 zł, taki półlitrowy Pepsi 6 zł, kawa czarna 7 zł, parzona 3 zł, z mlekiem 8 zł. Co jeszcze? Herbata 5 zł, czekolada na gorąco 6 zł. Są też herbaty rozgrzewające, herbata górska z miodem i imbirem, nie z alkoholem, 11 zł. Piwo małe 7, piwo duże 9 zł. To tak tyle a propos cen. Lokal czysty, schludny, więc przyjemnie można tu zjeść. Są normalne miski, talerze, a nie w plastikach. Tak sobie myślę, że można by było z czasem zrobić taki ranking kosztów, takich poza skipasem, dojazdem, takich poza typowo narciarskimi kosztami, jakie ponosimy w stacjach narciarskich. Czyli porównać koszty na przykład herbaty, nie wiem, żurku, schabowego i powiedzmy piwa w różnych stacjach narciarskich. Co o tym myślicie? Jeżeli uważacie, że to dobry pomysł, to zostawcie informację w komentarzach. To by było ciekawe porównać takie jak gdyby koszty dodatkowe związane z nartami. Informacja dla osób, które tutaj były jakiś czas temu, czyli powiedzmy sobie, nie wiem, ostatni raz 2 sezony temu, 3 sezony temu, właśnie tak jak ja, w Kasinie tutaj powstał nowy parking, tuż pod samym krzesłem, także nie trzeba dla tych, co już pamiętają, z dołu podchodzić tędy, tylko jest wygodny parking. Dosyć wygodnie można dojechać. Przede wszystkim suchą stopą można przejść z samochodu pod krzesło i z powrotem. Nie ma żadnego błota, kamieni. Elegancko wyłożone płytami. Tutaj duży plus. Oczywiście parking jest bezpłatny. Zapomniałem powiedzieć. Może głupio, no ale warto dodać.